No, oczywiście nie podpisałbym projektu e, wprowadzającego tak zwane małżeństwa homoseksualne.
Czerwona zaraza już po naszej ziemi na szczęście nie chodzi. Co wcale nie znaczy, że nie ma nowej, która chce opanować nasze dusze, nasze serca i umysły. Nie marksistowska, bolszewicka, ale zrodzona z tego samego ducha, neomarksistowska. Nie czerwona, ale tęczowa. Powtórzę to, moi drodzy, co mówiłem wczoraj na Jasnej Górze. Największa tolerancja, a jednocześnie szczyt nietolerancji.
Poznaliśmy się tutaj pod amfiteatrem, był wtedy Tydzień Kultury Beskidzkiej. I tak wyszło, że po prostu spotkaliśmy się ze znajomymi. Karol był wtedy Karoliną. Wtedy miałam jeszcze piętnaście lat, było to dwa lata temu.
Mhm. Ja miałem siedemnaście lat, no byłem dwa lata starszy, tak jak teraz. <laughs>
Dokładnie to było tam. Była tam wtedy stadlina taka z końmi.
Na tej dróżce, tak myślę.
Tak, dokładnie na tej dróżce.
A.
No ja po prostu przyszłam ze swoją grupką, on ze swoją. <laughs>
No i to nie tak było. Hej.
Hej, jestem Paulina, miło mi cię poznać.
<laughs> Karolina. No i później poszliśmy na pizzę. Jest piękna, więc się mi spodobała, no i jakoś tak samo z siebie później wszystko wyszło, że zaczęliśmy się spotykać.
No już od razu na pierwszym spotkaniu jakby złapaliśmy taką więź między sobą i dobrze się rozumieliśmy, dobrze nam było przy sobie, dobrze się rozmawiało. No i wiedziałam, że, że będzie to jakaś większa znajomość.
No, jak się poznaliśmy, to byłyśmy obie dziewczynami. No i tak to w sumie wyszło trochę, nie wiem, no. To, to była zdecydowanie miłość od pierwszego wejrzenia, bo tak jakoś, nie wiem, ja tak wewnętrznie poczułem, że to jest...
Oboje to poczuli.
No, bałem się tego, że pokochałem dziewczynę, bo było to dla mnie coś nowego, że tak powiem, i starałem siebie wyprzeć to z siebie, że coś, <laughs> nie wiem, że to tak się mi w głowie chwilowo coś zrobiło.
Była to pierwsza moja dziewczyna. Nigdy nie miałam styczności wcześniej z dziewczynami i dziwiłam się, ale jednak nie przeszkadzało mi to.
Powiedzieliśmy sobie, że się kochamy bardzo, bardzo szybko, po tym jak się poznaliśmy. W sumie to Paulina zaczęła, pierwsza mi powiedziała. No.
Karol dopiero później powiedział mi w parku.
Tak, bo się bałem jednak mimo wszystko, <laughs> nie wiem dlaczego.
Więc wtedy, kiedy ja mu o tym powiedziałam, to w ogóle nie odpowiedział.
No, kochałem ją cały czas, tylko po prostu się bałem to powiedzieć. Nie wiem dlaczego, mimo to, że miałem pewność, że ona kocha mnie, no to i tak się bałem. Jestem Karol, mam dziewiętnaście lat i jestem transpłciowym mężczyzną.
Jestem Paulina, mam siedemnaście lat, jestem biseksualną kobietą i jestem z Karolem dlatego, bo się kochamy.
Ideologia gender jest ideologią totalitarną, która usiłuje zmienić właśnie prawdę o rzeczywistości, zarówno miłości, zastępując miłość seksualnością.
Między innymi seksualizację dzieci w szkołach.
Tutaj trzeba sięgnąć do Engelsa, bo Engels był chyba pierwszy, który ten problem przedstawił.
Tak teraz chcą wyzwalać seksualność, żeby w istocie przez wyzwolenie seksualne zniewolić ludzi. Żeby...
Stworzenie nieautorytarnej struktury w człowieku wymaga afirmującego seks wychowania.
Ja marzę głównie o naszym wspólnym szczęściu i o tym, żeby wszystko poszło tak, jak sobie wymyślimy. Po prostu, żeby nam w życiu nie było zbyt trudno i nie zawsze, żeby było pod górkę. Chcę, żebyśmy byli szczęśliwi i zdrowi. Po prostu, żebyśmy no, byli szczęśliwi, żeby nam było razem dobrze zawsze. Tak jak jest cały czas. Mam nadzieję, że tak będzie.
Marzę o tym, abyśmy zawsze byli szczęśliwi razem, żeby się spełniły głównie twoje wszystkie marzenia, żebyś był zawsze zdrowy.
No, chciałbym, żebyśmy mieszkali w jakimś skromnym, małym domku, po prostu żebyśmy się pomieścili i żeby nam tam było cieplutko i dobrze. Nie muszą to być luksusy. Po prostu, żebyśmy się dobrze czuli w tym domu razem ze sobą. Nie? <laughs>
Pewnie. Moi rodzice, kiedy się dowiedzieli, że jestem z dziewczyną, to no myślę, że nie mieli nic y, przeciwko, zwłaszcza że w sumie na temat tej sprawy się nawet słowem nie odezwali i lubią bardzo Karola, więc myślę, że nie przeszkadza im to.
No oczywiście nie podpisałbym projektu e, wprowadzającego tak zwane małżeństwa homoseksualne. Rację mają również ci kontrkandydaci, którzy powiedzieli, że byłby on sprzeczny z polską konstytucją.
Również nie podpiszę e, ustawy dotyczącej małżeństw e, homoseksualnych.
Kadencji takie ustawy nie trafią na moje biurko, ale jeżeli by trafiły, to ustawa o małżeństwach homoseksualnych zostałaby przeze mnie odesłana do ponownego rozpatrzenia.
Nie.
Otóż odczepią się od małżeństw i od tego, żeby być małżeństwami.
Nie.
A chcą, to niech se założą własny homoseksualny kościół i tam sobie śluby za zawierają.
To nie są najważniejsze problemy, jakimi żyją ludzie.
Nie. Ustawy, która wprowadza w Polsce małżeństwa jednopłciowe, absolutnie nigdy nie podpiszę, podobnie jak nigdy nie zgodzę się na, nie, broń Boże, adopcję dzieci przez pary jednopłciowe, jest to absolutnie wykluczone.
A wiecie państwo, po co właściwie homoseksualiści chcą tego ślubu? No jakiego diabła?
Nie.
No mogą sobie żyć jak chcą. Jest z dwóch konkretnych powodów. Pieniądze.
Małżeństwo jest związkiem kobiety i mężczyzny i nie ma co tutaj dyskutować na ten temat.
Pieniądze.
Prokreacja jest przyszłością, to tylko tak państwo możemy utrzymać, że mamy dzieci.
Nie. Nie. Ustawy, która wprowadza w Polsce małżeństwa jednopłciowe, absolutnie nigdy nie podpiszę.
Ja jestem no właściwie tylko T, można powiedzieć. No, czyli jestem transseksualny.
Ja jestem literką B. Jestem biseksualna.
Bo to brzmi bardzo ładnie, L G B T, tak? No lesbijki, geje, biseksualiści, transwestyci plus. Czyli jeszcze jakieś odmiany e, połączone, no.
Zrozumiałem, że jestem transseksualny właściwie, no dzięki Paulinie dałem sobie to do zrozumienia, że nie mam po co z tym walczyć, że muszę być sobą. Chyba się spytałem, czy nie wolałaby być z facetem i powiedziała, że po prostu, że mnie kocha tak czy tak i to nieważne, czy facet, czy kobieta, tylko że po prostu mnie kocha.
Jakby kocham go takiego, jakim jest i niezależnie od tego, czy jest kobietą, czy mężczyzną, to będę go takiego akceptować.
Ten związek to jest naprawdę...
Dziwny strasznie.
Tak, ale no na szczęście szczęśliwy, tak.
Cudowny po prostu.
No. Chciałbym mieć tą operację korekty płci, bo byłoby to dla mnie coś naprawdę ważnego, bo lepiej czułbym się ze sobą i nie myślałbym o sobie jako, nie wiem, jakiś wybryk natury czy coś w tym stylu. Czuję może nie tyle obrzydzenie do siebie, co po prostu jest mi ciężko z tym, jak ja wyglądam. No i chcę mieć Za sobą już właściwie to wszystko, bo wiem, że to będzie ciężkie, bo jednak korekta płci to nie jest coś, co przychodzi z łatwością, bo wiadomo, są zawahania, czy aby na pewno to jest dobra decyzja, czy, czy dobrze myślę, a nie jest to jakiś błąd. Boję się, bo nie da się <laughs> powiedzieć, że się nie boję, bo to by było kłamstwo. Oczywiście, że się boję. Ech. No, ludzie, którzy tak mówią, że może się mi odwidzi albo po prostu tego nie rozumieją, no bo oni nie potrafią postawić się w takiej sytuacji, bo dla nich jest to coś niewyobrażalnego, że w ogóle można się czuć kimś innym niż się jest. No i też myślę, że duży wpływ na to jednak ma wiara, bo to głównie o to chodzi, bo jednak wszystko się nakręca przeciwko L G B T i wszystkiemu, co z nim związane przez y, wiarę jednak ludzi.
Gdzieś za tą ideologią gender kryje się także negacja Pana Boga, który stworzył człowieka jako kobietę i mężczyznę.
Nie wiem, po prostu no nie jest to coś, co ludzie powinni mówić sobie od tak, jednak powinni uszanować innego człowieka, bo, bo każdy jest inny, ale jednak człowiek to człowiek i nieważne jakim się jest, to powinno się szanować wybór każdego.
Do czego doszło, że my w dzisiejszych czasach musimy bronić tradycyjnej rodziny, z jakiej się składa kobieta, mężczyzna.
I to nie jest żaden atak, tylko to jest po prostu bycie sobą i ludzie nie potrafią tego zrozumieć, że osoby takie jak my nie narzucają tego nikomu, tylko chcą spokojnie żyć, nie robiąc nikomu krzywdy.
Czarna zaraza chce opanować nasze dusze.
Mówiłeś, Karol, że jest taki okres w twoim życiu, który był trudniejszy. Mówiłeś o tym, że zerwałeś ze szkołą, że miałeś same jedynki. Weź mi przypomnij, co, co to było?
No, w gimnazjum był taki czas, że faktycznie nie miałem siły na nic, nawet się nie uczyłem, nie starałem się, na niczym mi w sumie nie zależało i zaprzepaściłem naukę. No, miałem same jedynki, przez co nauczyciele źle na mnie patrzyli, ale nie wiedzieli, dlaczego tak jest, myśleli po prostu, że jestem leniem i że się mi nie chce. No ale właściwie drugie dno było inne, bo wcale to tak nie wyglądało, że mi się nie chciało, tylko no, miałem problemy ze sobą, nie umiałem sobie poradzić, a też nie miałem się do kogo odezwać za bardzo. No przede wszystkim ze względu na swoją orientację jednak wtedy yy, No, nie uważałem się za kogoś normalnego. No i miałem z tym kłopoty, bo nie umiałem tego zaakceptować. I no, myślałem, że coś jest naprawdę ze mną nie tak. I próbowałem się to naprawić, wbrew sobie myśleć inaczej, że jednak tak nie jest. No, ciąłem się. Jest to tak, myślę, najczęściej spotykane wśród takich ludzi, którzy nie potrafią sobie ze sobą poradzić. Jest to jakiś sposób, że nie wiem, żeby się ukarać, że się jest nie takim, jak się powinno, albo jakoś ból psychiczny przełożyć na fizyczny. Jest to takie, taka ucieczka jakby. No i próbowałem też się zabić. Niestety. Nawet próbowałem się powiesić. Po prostu poszłem po jakiś sznur. Poszłem gdzieś do lasu, gdzie wiedziałem, że nikt nie chodzi na pewno, więc nikt mnie nie znajdzie. No i już właściwie mało brakowało, ale stałem i myślałem, czy na pewno robię dobrze. I przemyślałem sobie wszystko, stwierdziłem, że skrzywdziłbym tym dużo osób. I no już nie miałbym jak tego żałować, ale bym tego żałował. No i na szczęście też to nie doszło do skutku, chociaż no spędziłem tam kilka godzin jednak na siedzeniu i myśleniu.
Z tym sznurem w ręku pod drzewem?
Tak, tak.
A czemu myślisz, że warto żyć?
Mm, no jakby nie patrzeć, życie to jest coś naprawdę wspaniałego. Może jest ciężko, ale jednak no, warto się nieraz użerać i męczyć, bo przychodzą takie chwile, gdzie naprawdę jest się szczęśliwym. I to jest też bardzo ważne, żeby mieć kogoś przy sobie. I wtedy ma się żyć też dla kogo. I to jest wspaniałe, że można z kimś żyć, tworzyć coś wspaniałego. Po prostu, no nie wiem, <laughs> kto myśli, że jednak życie jest kiepskie, bo coś się mu nie układa, to powinien przestać tak myśleć, zacząć myśleć pozytywnie jednak, bo zawsze przyjdzie ten czas, że jest lepiej.
Jakby kocham go takiego, jakim jest i niezależnie od tego, czy jest kobietą, czy mężczyzną, to będę go takiego akceptować.
Dziękuję ci bardzo.
Również dziękuję.